Ta osoba została zwolniona z aresztu śledczego. Miesiąc później popełnił kolejne zabójstwo. Była to zemsta za to, że nie chciał kupić jej telefonu komórkowego, o którym marzyła. Czy kiedykolwiek popełniłeś jakąś kradzież? Co odpowiesz na to pytanie?
Nazywam się Zbyszek Nowak, jestem kryminologiem, prawnikiem i wykładowcą akademickim. Zapraszam na 6 fascynujących rozmów z 6 prawdziwymi zawodowcami. Naszym dzisiejszym gościem jest Piotr Sukiennik, biegły Żandarmerii Wojskowej z zakresu procesowych badań poligraficznych. 35 lat twojego życia poświęconych badaniom poligraficznym. Piotrze, ile to osób przebadanych w tym okresie?
W tym okresie średnio, jeśli liczymy, że tych badań w roku jest około 300, to jeśli przemnożymy przez lata, przy czym każda sprawa ma inny wymiar i inną ilość właściwie tych osób tutaj możemy brać pod uwagę.
Z 10 tysięcy osób?
Jedna sprawa może toczyć się przy badaniu kilkunastu osób do jednego tematu.
Wariograf, poligraf czy wykrywacz kłamstw?
Wszystko jest dobrym określeniem. Dzisiaj szukając w internecie, gdybyśmy wpisali słowo poligraf, to najczęściej uzyskujemy takie adnotacje, które do nas przychodzą też czasem pocztą. Zaproszenie do udziału w targach dotyczących maszyn drukarskich, publikacji prasowych i temu podobnych, więc niespecjalnie to przystaje do tego, co robimy na co dzień. Fakty wymusiły stosowanie tych nazw jednocześnie, bo jeśli jedna lub druga nie przemawia, to ten wykrywacz kłamstw, tak spopularyzowany w różnych scenariuszach filmowych i powieściach, zaistniał chyba najbardziej się trwale w prasową świadomość społeczną, więc często wyszukiwarka i to, co próbujemy wyciągnąć, to na pewno nie psychofizjologiczne badania poligraficzne, tylko wariograf bądź wykrywacz kłamstw.
No właśnie, badania poligraficzne, taką terminologią będę się dzisiaj posługiwał, wiesz, one są wykonywane w zasadzie w jakim celu?
To nie tylko narzędzie do tego, żeby komuś udowodnić fakt zaistniałego przestępstwa. To często badanie o charakterze odciążającym. Jeden z żołnierzy odbywających karę pozbawienia wolności zaproponował wykonanie tego badania. Sąd przystał na ten warunek. W tej samej sprawie powołano psychologa i mnie jako osobę, która miała to badanie wykonać w stosunku do osoby niepełnoletniej. Oskarżenie o dopuszczenie się czynności seksualnych wobec tej małoletniej osoby przez tego żołnierza był powodem, dla którego sąd tą sprawę prowadził. Okazało się w międzyczasie, że gdyby nie badanie To być może ta dziewczyna nigdy by nie powiedziała tego, że w rzeczywistości zarzuty, które postawiła wobec tego żołnierza, nie polegały zupełnie na prawdzie.
Były bez podstawy.
Była to niejako zemsta za to, że nie chciał kupić jej telefonu komórkowego, o którym marzyła.
Gdzie ty się pojawiasz na mapie zbrodni? Czy ty się pojawiasz we wczesnej fazie, gdzieś po przedstawieniu zarzutów, gdzieś już może na etapie postępowania sądowego jesteś wezwany przez sąd, to też się zdarza?
Wszystkie te przypadki mają zastosowanie. Im wcześniej, tym lepiej. Z punktu widzenia tych badań świeża pamięć, świeże fakty, świeże emocje na pewno powodują łatwiejsze zadanie w tym badaniu. Natomiast zdarzało się, że po upływie nawet kilkunastu lat powrót do weryfikacji faktów z udziałem tych osób powodowały wyjaśnienie, które wydawałoby się niemożliwe do osiągnięcia
Zmiany częstotliwości i głębokości oddechów. Zmiany ciśnienia tętniczego krwi. Zmiany reakcji skórno-galwanicznej skóry. Zapis zmian objętości krwi w naczyniach dystalnych za pomocą fotopletyzmografu i czujnik aktywności motorycznej. To wszystko, co przeczytałem, odnosi się w jakimś stopniu do zasad działania poligrafu, tak?
jednego urządzenia.
Jak to tłumaczyć? Mógłbyś to tak przetłumaczyć?
Wszystkie cechy, które tutaj sobie wymieniliśmy, to są elementy, które pracują i działają w zasadzie jako elementy zasadnicze tego badania. Ludzki organizm to tak naprawdę mnóstwo emocji, które są widoczne lub nie. Mikroekspresje, sposób wypowiedzi, intonacja, rozmowa, kierunek, to od czego rozmówca ucieka, do czego chętnie wraca, jakich używa sloganów i najczęściej powiedzonek, ulubionych lub mniej. To wszystko jest wiedza, która poprzedza bezpośrednio badanie. Natomiast te czujniki, o których już rozmawiamy, to już są narzędzia pracy, które wykorzystujemy po to, żeby dodatkowo zweryfikować wszystkie wcześniej przyjęte informacje pod kątem tu i teraz sprawdzam. Te narzędzia dają wykładnię tego, jak należałoby interpretować poszczególne emocje wyrażane do zadawanych pytań.
Najbardziej wrażliwym parametrem w badaniu poligraficznym jest przewodnictwo skóry. Reaguje ono natychmiast na stres poprzez wzrost wilgotności, powodując skok sygnału GSR, czyli reakcji skórno-galwanicznej, który jest jednym z kluczowych elementów analizy wariografu.
Jakie są najczęstsze mity związane z badaniem poligraficznym?
Słyszę na każdym spotkaniu pytanie o pineskę w bucie.
O, to ciekawe.
Jest to sposób na to, żeby oszukiwać w badaniu.
A między nami mówiąc, jeśli czujniki, o których powiedzieliśmy, są między innymi w elementach wplecione badań tego, jak nasze mięśnie reagują, to podczas badania nasze stopy stoją również na czujnikach i każdy ruch z tej stopy może być świadectwem właśnie próby zafałszowania takiego wyniku w tym badaniu. Tutaj warunki do tego badania muszą być bardzo wysublimowane. Dbamy o to, żeby nie było za gorąco ani za ciepło. Są to pomieszczenia wygłuszone, dające spokój, powiedzmy ciszę i gwarancję tego, że żadne czynniki zewnętrzne nie mogą być przywołane jako powód do powstania reakcji, które potem będziemy diagnozować.
Te badania, o których tutaj dzisiaj rozmawiamy, one są prowadzone najczęściej w jakich sprawach?
Kradzieże, niewierność, konkurencja nierzetelna, wypełnianie obowiązków i zadań służbowych.
A zdarza się tak, że właśnie żona przyprowadza swojego w założeniu niewiernego męża i umawia go na badanie i nawet mu podczas tego badania towarzyszy?
Młoda para, która przyjechała na badania z informacją o tym, że jadą z województwa lubuskiego, przyjeżdżają przez Warszawę, gdzie chcą wykonać badanie, jadą do Wielkiej Brytanii, bo tam pracują i przebywają. I to badanie w środku tej trasy ma być kluczowym elementem tego, czy dalej jadą razem, czy już tylko osobno.
Razem czy już osobno? A kto był badany? Kobieta?
Kobieta. Doszło do sytuacji, kiedy określiliśmy sobie zakres tego badania, na czym ono ma polegać. Dziewczyna do końca obstawała przy swojej wierności i przy chęci udziału w tym badaniu. Po pierwszym teście efekty takie, jakie uzyskałem, to wykluczają potrzebę dalszego badania. Łzy, rozpacz i próba teraz właściwie przekierowania sytuacji, za którą ja staję się odpowiedzialny, i prośba o to, żeby nie mówić prawdy temu chłopakowi.
Ale temu miało to badanie służyć przecież, prawda?
Dokładnie. Wymyśliłem rozwiązanie salomonowe, pozwoliłem na to, zanim wypowiem własną opinię, żeby oni porozmawiali z sobą i była okazja do szczerych wyznań. Chłopak pojechał dalej sam.
A zdarza się tak, że na przykład zgłaszają się na badanie rodzice ze swoimi dziećmi, które już, no, powiedzmy, osiągnęły pełnoletność.
Przypominam sobie sytuację, gdzie dwójka pociech pana, który prowadził poważny biznes, stała się przedmiotem udziału w tym badaniu. Mama, opiekunka tych właśnie dżentelmenów mocno zabiegała o to, żeby tych badań nie wykonywać. Natomiast pan, który zlecił te badania, odkrył, że gotówka, którą skrzętnie gromadził, w błyskawicznym tempie z szafy znika. Próbą weryfikacji to było badanie tych dwóch dżentelmenów. Jeden z nich przyszedł na badanie zażywając środki uspokajające, które w jego mniemaniu miały wytłumić efekty stresu, który można byłoby identyfikować. Nie przewidział tylko tego, jak mówiłem wcześniej, że to badanie jest etapem dość długotrwających rozmów.
Środki, które zażył wcześniej, przestały zwyczajnie działać. Bariera emocji pękła. Przyznał się do tego, że to on jest sprawcą tych kradzieży.
Wykryta nieszczerość podczas rozmowy wstępnej, czy ona potem jest w jakikolwiek sposób pogłębiana podczas badania głównego?
Często. Wyobraź sobie dość prozaiczne pytanie, czy kiedykolwiek popełniłeś jakąś kradzież? Co odpowiesz na to pytanie?
No pewnie tak.
Okej. Kwestia tego, czy jest to dopuszczalne i chcemy akceptować w środowisku własnym osoby, które kradną?
No zapewne nie.
Okej. Gdzie jest granica, kiedy to jeszcze będziemy dopuszczać, a gdzie już ewentualnie tego zjawiska nie chcemy obserwować? Jeśli zadamy to pytanie na wstępie, wiele osób unika zaprzeczeń, twierdzi, że tak, do momentu, kiedy ta gra jest bezpieczna. Jak zapytamy o konkrety, to wtedy zaczynamy już dużo bardziej przywiązywać uwagę do wypowiedzi, zdając sobie sprawę, że to już nie jest obojętna kwestia.
Jasne.
Wtedy te pytania, które wstępnie są przygotowane, modyfikujemy, zanim przystąpimy do badania.
Temat rzeka. Badania poligrafem w sprawach o zabójstwo. Czy one są wiarygodne, czy dają wiarygodne rezultaty dla późniejszej właściwej oceny sądu?
Też nie ma jednej dobrej odpowiedzi. A jeśli przytoczyć sytuację, którą pamiętam z dawnych lat, prokurator, który zatrzymał podejrzanego o określone działania młodego mężczyznę, przywołał z pamięci zbieg faktu jego motywów i sposobu działania zupełnie inną sprawą, która 5 lat wcześniej była popełniona, której nie wyjaśniono. A to badanie wskazywało z dużą dozą prawdopodobieństwa, że to jest jedna i ta sama osoba, natomiast nie zostało to wykorzystane w toku rozstrzygnięć przez sąd. Ta osoba została zwolniona z aresztu śledczego. Miesiąc później popełnił kolejne zabójstwo.
Prawo karne i postępowanie karne podlegają jakiejś ewolucji. Czy nie jest tak, że w sprawach karnych to badanie wariografem nie powinno być obligatoryjne mimo wszystko dla osób, którym stawia się zarzuty popełnienia jakiegoś przestępstwa?
Nie ma dobrej jednej odpowiedzi na to pytanie. Myślę, że nie wejdzie nigdy w życie z uwagi na to, co stanowi podstawę tego badania. Dobrowolna zgoda na udział w tym badaniu.
W Polsce badanie wariografem może być przeprowadzone wyłącznie za zgodą osoby badanej. Wynik nie może stanowić jedynego dowodu w sprawie, a jedynie materiał pomocniczy w ocenie wiarygodności zeznań.
Piotrze, gdybyś ty był dzisiaj poddany badaniu na poligrafie i nie chciałbyś tego wszystkiego ujawnić, co byłoby przedmiotem jakiegoś postępowania, to wiedziałbyś, jak to zrobić?
Da się to rzeczywiście przygotować w sposób, który w mojej ocenie mógłby dla mnie być łatwiejszy niż dla kogoś innego. Ale czy wygrałbym ten pojedynek? Na to pytanie mądrej odpowiedzi nie ma.